Chyba wszyscy bardzo dobrze znamy te świecące bransoletki. Po złamaniu świecą kilka godzin i dają piękne, jaskrawe światło. Ale co jeśli zamiast jednej takiej bransoletki weźmiemy tysiąc i to nie zwykłych bransoletek, a ogromnych turystycznych świateł. Będziemy musieli to wszystko rozpakować i nie, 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 w żadnym wypadku nie będziemy robili z tego wannę, tylko musimy rozciąć każdą taką tubkę, aby połączyć w całość i zobaczyć, jak dużo światła będziemy mogli otrzymać z tysiąca turystycznych. Na końcu czeka Was również niespodzianka, gdyż zrobimy samochód, aby się świecił dzięki tym światłom. Także co, siadajcie wygodnie i życzę Wam miłego oglądania. Po otwarciu pudełka mamy kolejne pudełka. Kochani, to jest tak ciężka paczka, tak ciężka przesyłka, że nawet sobie tego nie wyobrażacie i ja nie wiem nawet, ile godzin nam zajdzie dzisiaj otwieranie, rozpakowanie wszystkich tych glowsticków. Kochani, tysiąc sztuk! To robi wrażenie, ale musimy jeszcze jednak pootwierać z tych opakowań. Mamy najjaskrawsze kolory, czyli czerwone, żółte. Będzie się działo, będzie się działo na maksa. Może się wydawać, że zamówiliśmy po prostu jakieś jedzenie w foliowych workach. Wcale tak nie jest, kochani. Dlatego otwieramy naszą pierwszą. Wow, jakie już to jaskrawe jest. Wow.
Wow, stary, są takie ogromne.
Ogromne, tak, turystyczne, ogromne glowsticki czerwonego koloru. Jak i również jaskrawo żółty. Dwa najjaskrawsze kolory wziąłem. Kochani, możecie wyobrazić, że tutaj sztuk.
Jest tylko sto.
My mamy tysiąc, my mamy dziesięć takich misek. To wszystko będzie się działo na pewno. Kochani, nic nadzwyczajnego. Tylko tysiąc glowsticków. Jedynie tysiąc glowsticków. To jest ogrom. Ogólnie glowsticki mają mega charakterystyczny zapach. Ten kojarzę właśnie z dzieciństwa, jak mieliśmy takie bransoletki, jak one pękały w ogóle, dają taki właśnie cytrusowy jakiś taki zapach, nie? Ogrom po prostu, spójrzcie, jaka to jest ilość, ile światła z tego będzie. Jak to wszystko będzie świecić. O, o, o. Weźmy po prostu jeden, próbujmy otworzyć i musimy wybrać jakąś taktykę, ponieważ my musimy tak otwierać, aby nie aktywować tych glowsticków. Bo wiecie, jeżeli aktywujemy, to to świeci przez pięć sześć godzin, a my chcemy, aby wszystkie naraz zaczęły świecić, dlatego musimy jakoś tak to otwierać, aby nie były aktywowane i potem już na samym końcu aktywować naraz wszystkie i zobaczyć po prostu, jak mocne to będzie, dlatego zabieramy się. Spójrzcie, kochani, to jest aktywator, a to jest nasza szklana tubka, w której jest barwnik. I dopiero kiedy wyleje się tej barwnik ze szklanej tubki i wymiesza się z tym aktywatorem, dopiero wtedy to zacznie nam świecić. Dlatego teraz musimy po prostu powoli, bardzo powoli, delikatnie otwierać wszystkie, aby nie rozbić tej szklanej tubki i powinno nam wszystko się udać.
Ej, serio, siedzimy tutaj, otwieramy cały czas te tubki i po prostu wam powiem, że to wygląda prześwietnie. Jak te światełka, jak te tubki wyglądają, to w ogóle jak jakaś krew tutaj, nie? Zarąbiście w tych wszystkich szklanych. Mamy już dwie miski napełnione, mnóstwo tych plastikowych już wyrzuciliśmy po drodze, a to dopiero jest połowa, nie? Ale ja mega się jaram po prostu, jak te tubki i to wszystko wygląda.
Stary, połowa? Ja tak myślę, że dopiero jedna czwarta.
<laughs> Jedna czwarta, ja nie wiem, ja nie wiem, co będzie się działo do tego.
Do wieczora, do wieczora dzisiaj.
Do wieczora, ale w sumie wy wychodzi nam bardzo dobrze. Ja się cieszę, że bez problemu da się oddzielić tą szklaną tubkę od aktywatora. Tego aktywatora będzie wystarczająco, nie tracimy go za dużo, czyli cała reakcja przejdzie nam pomyślnie i to naj, najbardziej nas cieszy. Dlatego prostujemy plecy, wyciskamy aktywator i lecimy chyba dalej, nie? Amen! Kochani! Tysiąc sztuk! Wy kumacie, że te rączki pięćset sztuk po prostu zgniecły. <laughs> Tak wygląda osoba właśnie, która zgniotła pięćset sztuk, pięćset sticków. O masakra, ludzie kochani, jak to wszystko boli. Ale u mnie w pewnym momencie rękawiczka pękła i trafiał aktywator na skórę i miałem taką wypaloną skórę, taką po prostu żółtą, nie jakby. Ale wszystko koniec końców się udało, piękniutko, mamy cztery miski glow sticków. Na razie te miski jeszcze nie są aktywowane i tak jak mówiłem, aktywator od tych tubek jest osobny, dzięki czemu możemy reakcję jakby uruchomić w jednym momencie, jak już wszystko jest otwarte, ale ja jestem ciekaw, czy jeśli wezmę taką lampę neonową, którą posiadam, jeżeli po prostu neonem poświecę na te tubki, czy będzie jakoś to się świecić. Dobra, to bierzemy nasz neon i uwaga. Wow! Ale super! Brakuje mi słów, żeby opisać, jak te tubki dziwnie wyglądają. Szaleńczo to po prostu aż parzy w oczy. Tak bardzo jaskrawe to jest. No i ten widok po prostu jest nieziemski.
To co, mistrzuniu, co tam?
Dokładnie, jesteśmy już z ekipą na prawilnej miejscówce, gdzie będziemy właśnie działali. Także kochani, miseczki już gotowe, ale naszym pomysłem jest najlepszy pomysł na świecie, ponieważ robimy jednego glowsticka z tych wszystkich i to nasz będzie taki jeden glowstick. Kumacie, jak tutaj taka kapsuła będzie ze światłem? Również jest Wiciu, Wiciu robi tutaj porządek.
Siema.
Na szybciutko, także co? Także teraz naszym zadaniem jest po prostu delikatnie przesypać wszystkie te sticki. Mamy dwa takie cylindry, więc zrobimy najpierw po prostu osobno w żółtym kolorze, osobno w czerwonym kolorze, a potem ewentualnie jeszcze będziemy mieszali i oczywiście wziąłem też mnóstwo przedmiotów, które będziemy farbowali na świecący się kolor i będziemy sprawdzali, jak te różne przedmioty będą wyglądały w świecącej się postaci. Także co, przysypujemy. Lenie. Szczerze wam powiem, że jak włożyliśmy do tych tub, to naprawdę robi to wrażenie, mnóstwo jest tego. Bardzo, bardzo neonowe mamy tutaj klimaty, ponieważ jeżeli włączymy światło U V, wszystko tak będzie się świeciło, my się świecimy, nasze buty się świecą, glowsticki się świecą, aktywatory również, także w sumie bardzo, bardzo fajnie to widać tutaj po prostu, jak ktoś lubi takie klimaty właśnie takich jaskrawych kolorów, to na pewno wam się spodoba efekcik. Teraz w sumie możemy już wlewać nasze aktywatory do misek. Wisiu może wlewać do swojego, ja do swojego.
Przypomnijmy tylko sobie, jak wygląda jeden glowstick. Tutaj mamy tysiąc takich glowsticków, czyli mamy jeden do tysiąca. Tysiąc razy większy glowstick będziemy mieli. Także co, teraz wyłączamy światło. Boom. Teraz aktywujemy jednego glowsticka. Tak wygląda jeden aktywowany glowstick. Także teraz weźmiemy po prostu taki tłuczek i będziemy zgniatali wszystkie te szklane tubki. To będzie trafiało do aktywatora, to się wymiesza i będzie się świeciło. Także znowu wyłączamy światło i zaczynamy tłuc. Wow!
Ja cię.
Ale zarąbioza! Jak zarąbiście i nagle zaczęło to się świecić, bardzo, bardzo jaskrawe światło. Teraz co prawda podłączymy jeszcze pod wiertarkę, takie wiertło ogromne, żeby stłuc wszystko, ponieważ naprawdę nie możemy stłuc wszystkie te kołby. Wszystkie te kołby, które unoszą się teraz, to są jeszcze pełne, ponieważ po prostu jest bąbelek powietrza, który unosi jakby nad wodą, nad cieczą tą. Dlatego teraz wszystko wyjmujemy, przełożymy do jakiegoś wiadra, stłuczemy i wrzucimy, ponieważ tutaj jeszcze jedna trzecia, nie, mi się wydaje, że połowa jeszcze w ogóle nawet nie jest rozbita. Ja po prostu nie wiem, czy widzicie, jak bardzo jaskrawe to światło jest. Jak na przykład różni się od tych zwykłych tubek, jeszcze nie jakby złamanych. I to złamane to po prostu aż wżera się w oczy, nie? Zabieramy się za nasz żółty kolor.
Wow, po prostu teraz taki roztopiony metal, nie?
To jest po prostu szalone. Jak to tak nagle zaczyna się świecić, to tak jaskrawe światło wydobywa, to tak zarąbiście wygląda. Wow, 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 ludziska, awaria.
Awaria.
Jak to możliwe? Ale jak, że takim tym patykiem rozbić taką szklaną ogromną...
Ile?
Spójrzcie, kochani, normalnie dziurę wytłukłem. Jak to możliwe? Jak to wygląda ten pędzelek nawet. Teraz po prostu mamy te rzeczy i chcemy właśnie zrobić fluorescencyjne, na przykład te maski. Ten nerw zwłaszcza leży w jakiejś jeszcze kałuży, którą mieliśmy po awarii naszej, nie? I to wygląda normalnie jak z jakiejś bajki, nie? <laughs> Spróbuję to jakoś delikatnie założyć.
O stary, jak na Halloween normalnie, ej.
Tak? A ja jeszcze spróbuję teraz odpalić, czekajcie.
Wow! Widziu, patrz tutaj, masakra.
I co? Dobra. Ja nie widzę tego, ale po prostu wiecie, no chcieliśmy zrobić takie różne rzeczy świecące.
Jak żyły wyglądają, powiem ci.
Tak?
Jakby ktoś po prostu ci kwas wylał na twarz, nie? To jest mega fajne.
O masakra. Bardzo też zależy, jaki materiał zanurzamy, ponieważ na przykład ta maska ma taką zamszę, nie? Jak zamiennik kury i to powinno bardzo dobrze się przykleić. Jeśli zanurzymy. Uhuhu.
Panie.
Maska wygląda też bardzo fajnie, ale taką bym akurat nie odważył się założyć, ponieważ wszędzie tutaj jest <laughs> to światło chemiczne.
Tak by to wyglądało, jakbym był w tej masce, nie? Mniej więcej. Eee, kochani, zasubskrybujcie kanał w tym momencie, póki macie możliwość. Zachęcamy. Teraz będzie gruba akcja. Teraz wiecie, ludzie normalnie chodzą z jednym glowstickiem małym, my mamy pięćset razy większy, teraz można, wiecie, można normalnie sobie wszystko tutaj oświetlić takim jednym, nie?
Lampa.
Jestem mega ciekaw pójść do jakichś ciemnych miejsc i spróbować oświetlić tym glowstickiem.
Stary, to jest takie epickie po prostu.
<laughs> No, no zarąbiście to wyszło, słuchajcie, naprawdę.
Nie wiedziałem, że to tak fajnie wyjdzie.
Pójście jak, jak mega to świeci. Tak.
O dawaj, co tutaj pisze? Co tutaj jest napisane?
No, dokładnie. Pójście, jaka lampa! Jaka lampa! Przejście zamknięte, wejście na boisko przez ślubne, przez śluzę od strony szkoły.
Tylko jeszcze trzeba umieć czytać, bro.
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
<laughs>
Jeszcze tylko nauczyć się czytać i ten... Ale ten, ale wiecie, no z turystycznym glowstickiem ludzie chodzą, nie? Więc ja widzę, że to miejsce potrzebuje światła, dlatego chodźmy. Jak to wszystko świeci! Wiecie, to jest latarka dwudziestego pierwszego wieku, takie światło chemiczne, nie? Chemiczna latarka, tak można powiedzieć, nie? No, zarąbiście oświetla, słuchajcie, to będzie nam świeciło gdzieś teraz osiem godzin, nie? Także to światło możemy bardzo, bardzo fajnie wykorzystać. Normalnie już się odzwyczaiłem od normalnego światła, tak dużo tutaj nagrywaliśmy z tymi glowstickami. Mam nadzieję, że wam się podobało. Oczywiście myślicie pewnie, ej, a kiedy będzie świecący się samochód? Kochani, świecący się samochód będziemy robili z pozostałości i ten odcinek już jest dostępny na nowym motoryzacyjnym kanale. Także klikajcie link niżej, przechodźcie na nowy kanał, tam możecie zasubskrybować i wesprzeć, ponieważ będziemy również działali na motoryzacyjnym kanale. A tutaj co? No chcieliśmy po prostu zrobić takiego jednego glowsticka ogromnego, pokazać wam, jak wygląda to światło, jak wyglądałoby duża ilość tego światła. Po prostu jakieś różne zastosowania tego zrobiliśmy, głupie, nie głupie, ciekawe, nieciekawe. Wrzucamy tyle odcinków. Co drugi dzień pojawia się jakiś eksperyment na naszym kanale, dlatego wbijajcie po więcej, piszcie wasze pomysły, ponieważ brakuje nam pomysłów, musimy po prostu skądś czerpać te rzeczy. No, także żegnam się z wami i całą ekipą. Żegnamy się, trzymajcie się, pa!